Ci, dzięki którym korowodu kolejne odbywały się. Helenka i Jerzy! Wielkie brawa! Piękny transparent korowodu niosą Helenka i Jerzy dzisiaj nie do poznania. A zaraz za nimi, niezgodnie z moją listą, coś innego. Ja skądś tego znam, tylko kto to może być? Na pewno tym pojazdem jadą pierwszaki. Przedszkolaki. Też pierwszaki. Raz, dwa, trzy. Działa! Ale piękny czerwony kapturek! I jego towarzysz. A, czyli ja z daleka nie widzę. Jerzy i Helena. A, ty Flintstone, niemożliwe! Przywiózł nam piękne przedszkolaki. Piękna Bajkolandia dzisiaj. Ja bym prosiła wszystkie grupy powoli, żeby wszyscy mogli was zobaczyć. To jest pierwsze wejście dzisiaj. To właśnie były przedszkolaki z Flintstonem już jadą na miejsce zbiórki, czyli miasto. A już przed nami fitness, dziewczyny, które zdrowo żyją, zdrowo się odżywiają i zapraszają do tego, żeby ćwiczyć, ćwiczyć, ćwiczyć i jeść. Na boisku trawiastym zaprezentują nam gimnastykę taką, którą podobno wszyscy są w stanie przeżyć. Kolejna grupa korowodowa to giganci. No, powiedziałabym tak, ogrodnicy to się obrażą. Dzisiaj giganci mają swój ogródek, mają swoje występy. A to było nieprzewidziane. Zapraszamy. Będzie występ.
Część występu na boisku trawiastym, a powoli do nas zbliża się czempion. Wystarczy tylko trochę umieć czytać, żeby wiedzieć, kto w tej grupie jest, na koszulkach, na plecach. Wszystkie jest to walka, żeby komuś dołożyć. Robią to, żeby po prostu jakiś sport. Jedną ważną uwagę, tu nie ma tylko facetów. Tu biją się dziewczyny. Ja tu widzę na boisku trawiastym będzie można nawet spróbować, że pokażą nam swój występ. Jak to zwykle bywa, na dużych imprezach to najczęściej jest wesele. Panna młoda wychodzi za mąż, pewnie za pana młodego, więc skoro 10. korowód, to i rzeczy tu dzisiaj mówiła tu w tym miejscu, ponieważ to nie są, powiedzieć, goście, to są... No i teraz, tylko teraz ja nie wiem, czy to są strażacy? Nie, bo strażaków widzę na końcu. DZL, NP. Czy wy macie zezwolenie? Ciemne włosy. Ogniste dziewczyny, która będzie jechała na końcu. Kolejny korowód, wiadomo, nie może zabraknąć specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego, a dzisiaj to Olimp, Igrzyska Olimpijskie przeżyjemy, ale nie tutaj, tylko dopiero na boisku trawiastym. W pięknych, przepięknych strojach dzisiaj na naszej scenie, o której też potem jeszcze dużo, dużo opowiem. Witam. Dziękujemy. Ale ślicznie, ale pięknie. Nie znam ich, ponieważ nie mam ich w ogóle na liście. Skąd się pojawili, nie wiem. Ale coś kiedyś, której nie mam na liście, na pewno mają swój ogródek, bo idą... Nie widziałam ich jeszcze w ogóle. Coś mają. I mamy kolejną grupę. Jak to się stało, że w Wojcieszowie jeden anioł, same diabły, ale patrząc, że anioł ma jakąś tam różdżkę, to mam nadzieję, że sobie z nimi poradzi. Grupa teatralna pani Tosi Sikorskiej, witamy! Tu wystąpią z piosenką autorstwa pani Tosi. Mają swój ogródek, zobaczymy się jeszcze później.
Ja tylko powiem, że w łóżkach w ładnym kolorze granatowym to jest dzisiaj nasza sekcja porządkowa, tylko po tych okularach to ja nic nie widzę. Stowarzyszenie Ziemia, jeśli ktoś nie zapamięta nazwy, to na koszuli tu się tuptają po Wojcieszowie i okolicach. Mam o tej chwili nie powiedzieć, powiem resztę wszystko na boisku trawiastym. Tuptusie. Proszę bardzo. Ej, młodszej, pięknej. Chciałam zauważyć, że ostatnie czyny. Wiem, że zdali już egzamin swoje możliwości, które już